Ewa Zajączkowska ogłosiła dzisiaj dla wielu pozytywną wiadomość. Mianowicie coraz więcej Polaków nie ufa Donaldowi Tuskowi. Przytaczając słowa Zajączkowskiej, to Konfederatka pisze: już ponad pięćdziesiąt siedem procent Polaków nie ufa Donaldowi Tuskowi. Coraz więcej obywateli się budzi i widzi, z jakim szkodnikiem mamy do czynienia. Badanie Instytutu Badań Rynkowych i Społecznych dla Radia Z nie pozostawia wątpliwości, choć nie zdziwiłabym się, gdyby spadek zaufania był jeszcze większy. Ta patologiczna władza się zwija. Oto efekty niespełnionych obietnic wyborczych, zadłużania nas na potęgę, promowania ideologii środowisk lesbijek, gejów, osób biseksualnych i transpłciowych, polityki masowej migracji, przyjmowania podrzucanych nam imigrantów z Niemiec, forsowania centrów integracji cudzoziemców i narażania bezpieczeństwa Polaków. A wisienką na torcie jest najnowsze oświadczenie rzecznika rządu, który domaga się kar dla protestujących przeciwko masowej migracji i straszy uczestników pikiet prokuratorem. Komunistyczne metody wjeżdżają na pełnej. Minęło zaledwie półtora roku kadencji tej władzy, a już można powiedzieć, że to najgorszy rząd w historii trzeciej Rzeczypospolitej, który można opisać jednym słowem – antypolski. Jego miejsce jest na śmietniku historii. Czego sobie i państwu życzę. Im szybciej, tym lepiej. Co myślicie o tym wyniku? Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zadowoleni, czy może jednak nie do końca.